Informacja o problemach zdrowotnych Roksany Węgiel, które doprowadziły do odwołania całej trasy koncertowej, wstrząsnęła zarówno fanami, jak i samą wokalistką. Mimo trudności, Roxy od razu zapowiedziała, że zamierza szybko wrócić na scenę i wynagrodzić fanom tę przerwę. Do sytuacji odniósł się również jej mąż, Kevin Mglej, starając się rozwiać wszelkie plotki krążące w mediach. Roksana zaniepokoiła wszystkich piątego października, kiedy niespodziewanie podzieliła się informacjami prosto ze szpitala. Przyznała wtedy, że choć była świadoma swojej diagnozy od pewnego czasu, początkowo zbagatelizowała problem. Intensywny harmonogram, obejmujący udział w finale Tańca z Gwiazdami, ślub z Kevinem Mglejem oraz nagrania nowych utworów, przyczynił się do wyczerpania jej organizmu. Dopiero gdy jej stan zdrowia się pogorszył, zdecydowała się na przerwę, którą ogłosiła w emocjonalnym wpisie w mediach społecznościowych. piątego października Roxy opublikowała ważne oświadczenie, w którym przekazała fanom, że musi zawiesić wszystkie zawodowe zobowiązania. Niestety, w związku ze wzmożonymi aktywnościami, związanymi między innymi z trasą koncertową, mój organizm się zbuntował. Wczoraj poczułam się gorzej i trafiłam do szpitala. Serce mi pęka, że nie będę mogła zagrać dla was koncertów w październiku, ale wraz z moim teamem dokładamy wszelkich starań, by jak najszybciej do was wrócić, napisała na Instagramie. Roksana Węgiel niedawno ujawniła, że zdiagnozowano u niej cukrzycę typu pierwszego. Tak naprawdę dopiero uczę się z tym żyć. Teraz dostałam jednoznaczną diagnozę. Muszę wyłączyć się z jakichkolwiek aktywności na miesiąc i uregulować zdrowie, napisała na Instagramie, dzieląc się tą trudną wiadomością z fanami. Choć opuściła już szpital, najbliższy czas musi poświęcić na dojście do siebie i przystosowanie się do życia z nową diagnozą. Na szczęście, Roksana może liczyć na wsparcie swojego męża, Kevina Mgleję, który ujawnił szczegóły jej stanu zdrowia w rozmowie z Pudełkiem. Roksana czuje się raz lepiej, raz gorzej, a jej samopoczucie zależy od poziomu cukrów. Na pewno musi jeszcze odpocząć, ale przede wszystkim zaakceptować fakt, że jest chora. Moja żona jest bardzo pracowitą osobą i przyznam, że ciężko jej usiedzieć na miejscu, czy zwolnić, wyjaśnił. Kevin przyznał również, że Roxy będzie musiała zmienić swoje dotychczasowe nawyki, szczególnie w pracy, bo często nadmiernie się angażowała. Teraz, będąc w domu, bardziej przeżywa to, że nie może zagrać trasy koncertowej, którą przygotowywała od marca, niż samą chorobę.
Zmieniając kilka nawyków żywieniowych i dbając o higienę pracy, na pewno wróci silniejsza niż kiedykolwiek, dodał mąż wokalistki. Redakcja Pomponika dołącza do życzeń zdrowia i szybkiego powrotu Roksany na scenę.